Była jedną z najbardziej zapamiętałych, używając tamtej stylistyki, miłośnic XVI wieku. Sypiała ze wszystkimi.
Paweł Wieczorkiewicz,
To troszeczkę mnie do niej zraża.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
Małgorzata de Valois, zwana królową Margot, księżniczka francuska, córka Henryka II i Katarzyny Medycejskiej. Wyszła za mąż za króla Nawarry, późniejszego króla Francji Henryka IV. Uroczystość zaślubin została wykorzystana przez Katarzynę Medycejską do zorganizowania mordu na przybyłych gościach, hugenotach francuskich.
Z kobietami to jest tak, że moją sympatię przynajmniej budzą takie i zawsze budziły w historii, które prowadzą się lekko i nie czynią z tego tajemnicy. Nie napawa to wstydem, nie usiłują tego ukryć. Małgorzata Valois była jedną z najbardziej zapamiętałych, używając tamtej stylistyki, miłośnic XVI wieku. Sypiała ze wszystkimi.
Tak, muszę po części podzielić twoją opinię, ale wiedziony instynktem samozachowawczym lubię kobiety, których kochankowie, mężczyźni, wybrańcy jeszcze żyją trochę po okresie krótkiego romansu, czego w przypadku związku z Małgorzatą Valois raczej się spodziewać nie mogli. To troszeczkę mnie do niej zraża.
Uogólniasz niesłusznie, bo statystycznie rzecz biorąc na tę liczbę tych kilku hugenotów, którzy stracili głowę, który zresztą próbowała ratować jej królewski brat, który też zginął, z którym była w bliskich stosunkach, to jest niewielki procent, a był jednak późniejszy król Henryk IV, mąż zresztą, który jednak parę lat zdołał przeżyć po tym związku z nią. Tutaj, proszę Państwa, jeszcze jedna ciekawa rzecz. Ona bardzo ładnie i, jakbyśmy to powiedzieli, archaizując świadomie, romantycznie opisała swoje związki w pamiętnikach. Dobra i ciekawa książka.
I jeszcze jedna rzecz. Nieprzypadkowo wspaniała bohaterka Bułhakowa nosi imię Małgorzata. W pewnym momencie balu szatana Karawiow mówi: krew, królowo, krew. I wywodzi jej genealogię bezpośrednio właśnie od Małgorzaty Valois.
No, ale muszę powiedzieć, Marku, że zaatakowałeś mnie w miejscu bolesnym. Otóż Małgorzata Bułhakowska jednak prowadziła się inaczej niż Małgorzata de Valois.
Ale miała równą klasę, jak stwierdził Karawiow.
To tak.
Piękny i bestia.